Hejka, szukasz pomysłu na szybki i zdrowy obiad? To musisz zrobić ten pyszny makaron z cukinią i kurczakiem. Czas przygotowania około pół godziny. Zaczynamy! Cukinię ścieramy na tarce, dodajemy do tego pomidory, cebulę, pokrojoną w kostkę pierś z kurczaka, następnie czosnek, słodką paprykę, sól, pieprz oraz szklankę wody. Wszystko dokładnie mieszamy, przykrywamy i wstawiamy na gaz i gotujemy przez około 7 minut, aż wszystko puści wodę. Następnie dodajemy surowy makaron, dokładnie mieszamy i gotujemy przez 15 minut, od czasu do czasu mieszając. Następnie dodajemy świeżą natkę pietruszki, wsypujemy parmezan, może być grana padano, dokładnie mieszamy i bęk, przepyszny makaron z kurczakiem i cukinią ląduje na waszych stołach. Moja żona oszalała, kiedy pierwszy raz tego makaronu spróbowała.